Cześć. Witam. Dzisiaj poważny biznesowy strój i poważna biznesowa poza. Otóż 3 lata temu nagrałem film unboxing mikrofonu, w którym, jak możecie się domyśleć, otworzyłem mikrofon i jakby no, powoli kończą mi się pomysły, jeżeli chodzi o filmy, i powoli mikrofon się zaczął niszczyć. Tutaj macie przykład, jak wyglądał streamy. Halo? Także ten uśmiech, chwila. O. Proszę. Ej jo. O kurde. Mikrofon, chwila. Razer. Nie wiem, zobaczyłem jakiś artykuł i było powiedziane, że to jest dobry mikrofon. I ufam. Pa. Razer. Podobno jest mały w ciul. I jakby to jest moja ręka. To jest pudełko. Moja ręka jest większa niż to pudełko. Tutaj ma taki gustowny, takie o. To możesz sobie na choince będzie. Witam na kanale iDubbbz Money Shot. List z pogratulowaniami, że wydałem pieniądze. Pora, żeby być zobaczonym i usłyszanym. Jak ja będę zobaczony przez mikrofon, mogę dostać jakąś nagrodę, jak napiszę im recenzję. Jako recenzję, nie wiem, dałbym link do tego filmu na YouTubie. Legalese. Co tu jest? Siren Mini. O kur... Naklejki, gamer naklejki. Ta. Pudełko jest puste. Wiecie, dlaczego jest puste? Bo wyjąłem wszystko z niego. Kabel USB. Zieleń. Zieleń oznacza gaming. Kabel taki fajny. To pewnie nie widać na kamerze, ale on jest taki karbowany. Karbowany i o smaku papryki. Gaming. Tutaj, yo, to jest ten mikrofon, ale on jest tyciusi, tyci, maluśki. On pachnie. Nie wiem jak nazwać ten zapach. Nie wiem, jak nazwać ten zapach, ale to jest zapach nowego auta. Fajne, pa, mogę sobie postawić i on stoi. No, dokładnie. I jest, jest takie. To jest ciężkie całkiem. Takie nie za ciężkie, ale takie całkiem ciężkie. Gaming. Witam Republiko Graczy, to ja, Michał przy komputerze. Mikrofon działa całkiem spoko. W tym pokoju jest straszne echo, ale to... Kogo by to obchodziło? Działa spoko. Dobrze, polecam mikrofon. O, jeszcze przez to, że jest mały, to mogę zrobić o tak.